Kochać i rozumieć siebie. To, w jaki sposób rozumiesz siebie dzisiaj i teraz, albo nie rozumiesz, w to, w jaki sposób budujesz relację z samym sobą, kochasz siebie albo nie kochasz, albo nie wiesz, jaka jest twoja relacja z samym sobą, to ciągłe poznawanie, nie tylko tego, co przeżywasz obecnie, twoich myśli, twoich uczuć, całego tego środowiska wokół ciebie, ludzi, wydarzeń, doświadczeń, ale to również cofanie się w przeszłość i poznawanie tych etapów dojrzewania, twego wzrastania, kiedy rodzice, środowisko, rodzeństwo, inni ludzie mieli większy wpływ na to, na formowanie się ciebie. I właśnie w tym naszym całym tym procesie poznawania, twojego poznawania, będziesz umiał bardziej zrozumieć siebie, to kim jesteś dzisiaj, i będziesz umiał zbudować tą relację do samego siebie. Kochać albo nie kochać, albo być obojętnym. Zapraszam na nasze kolejne <clears throat> rozważanie z bloku y, praktyki duchowe. Kontynuujemy dalej te nasze tematy, kochać i rozumieć siebie. I dzisiaj skupimy się na tym etapie dojrzewania, dojrzewania dziecka, twojego dojrzewania od momentu poczęcia do narodzenia. Pamiętam takie wydarzenie wiele lat temu. Było to w Afryce. Pół godziny pojechałem na wioskę dojazdową. Pół godziny samochodem, zostawiam samochód na, w jednej wiosce, idę piechotą jedną godzinę, łódka, przeprawiam się przez rzekę i znowu kolejna godzina piechotą i jestem w wiosce. <laughs> Mała wioska, gdzieś w buszu. Siadam pod drzewem przed mszą, aby dać możliwość spowiedzi ludziom. I przychodzi młoda kobieta. Siada i nie spowiada się, ale mówi: ojcze, proszę cię, módl się za nasze dziecko. Jestem w ciąży, mamy nowe dziecko. Ja mówię do niej z miłą chęcią, przyłączam się do waszej modlitwy. Jestem z wami na modlitwie. I zadaję pytanie, a o co chcesz, o co pragniecie się modlić dla waszego dziecka? I ona oczywiście mówi o zdrowie, o dobre narodzenie, poród i tak dalej. I w pewnym momencie dodaje, i ojcze, proszę cię, módl się, abyśmy my jako rodzice umieli współpracować, umieli pozwolić, aby obraz i Boże podobieństwo, które jest zapisane w naszym dziecku, wzrastało. <laughs> A tak patrzę na nią i sobie mówię, skąd w niej się wzięła ta wiadomość, że ich dziecko jest, otrzymało ten dar, obraz i Boże podobieństwo. I ona wstaje w pewnej chwili i odchodzi, wraca do, idzie do tego kościółka. I tak na nią się patrzę i widzę, że w prawej dłoni ona niesie Biblię, Pismo Święte. I wówczas wiemy, że właśnie tam, tam przeczytała o tym, że człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Rozpocznijmy nasze rozważanie. <clears throat> Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tak więc etap odpoczęcia, dojrzewania dziecka, twojego dojrzewania, co się wydarza, wydarzyło, co mogło się wydarzyć, co się nie wydarzyło. W całym tym etapie dojrzewania, formowania się ciebie w łonie matki, od poczęcia do narodzenia. Poczęcie. W jaki sposób twoje rodzice, w jaki sposób rodzice odpowiadają na tę wiadomość, to, którą daje im lekarz i mówi, jesteście rodzicami. Poczęło się dziecko. Albo dowiadujecie się poprzez jakiś ten aparacik, który kupujecie w aptece i, i sprawdzacie, czy jest poczęcie, czy nie ma. Jaka reakcja? Poczęcie, czyli połączenie się tych dwóch, dwóch, dwóch jąder. Plemnika z jądrem jajowym kobiety. I ta jedna komórka, zygota, poczęcie. I w tej jednej komórce zapisane jest wszystko o tobie. Wszystko. D N A, jak to mówi medycyna, psychologia. Tam jest w jednej komórce zapisane. I ciekawe to, że później w czasie tego procesu rozwoju tej zygoty z jednej komórki dzieli się na wiele innych komórek i w każdej komórce jest zapisany ten sam system. To, kim jesteś, to, kim ta, cała ta twoja <clears throat> możliwość stawania się, kim jesteś. I teraz przyglądamy się, w jaki sposób człowiek, matka, ojciec, rodzice reagują na tę wiadomość. Lekarz mówi, będziecie, macie dziecko. Poczęło się dziecko. Jedni rodzice przyjmują to z radością, z miłością, z wdzięcznością. Pamięta, pamiętacie, jak mówiliśmy na poprzednim naszym rozważaniu o tym młodym, młodym małżeństwie, które uroczyście siadało przy stole na kolacji, aby zaprosić dziecko do ich życia. I teraz, kiedy <laughs> oni się dowiadują, oczywiście z radością, z miłością i z wdzięcznością. Oczywiście z pewnym też pewnym niepokojem, bo nie są w, w stanie do końca kontrolować tego, co się wydarzy.
w życiu ich dziecka. Ale z radością, z miłością przyjmują to dziecko. Są osoby, są matki, są rodzice, ojciec, matka, którzy lękają się, niepokoją się bardziej niż radują, bo nie wiedzą, co się może zdarzyć i wydarzyć dziecku. Ale są również rodzice, którzy boją się, odrzucają tę wiadomość, ponieważ <laughs> dla nich dziecko staje się pewnego rodzaju przeszkodą w karierze, w wygodzie i tym wszystkim. Pamiętam takie wydarzenie. Młode małżeństwo, matka. Oboje są nauczycielami. Długo czekali na dziecko. I w pewnym momencie matka przychodzi do mnie do spowiedzi. I mówi o, o tym, że, że e, mają dziecko. Ona jest w ciąży. Któryś miesiąc ciąży. I mówi, że lekarz, że wykryto u niej pewną chorobę, która jest zagroże-, jest, stanowi zagrożenie albo dziecku, albo matce. I dalej z takimi łzami w oczach mówi, że lekarz zaleca usunięcie. I ona jakby pyta się mnie, co ma w końcu zrobić. I odpowiadam, słuchaj, ty i twój mąż. Sprawdźcie jeszcze inne diagnozy innych lekarzy. I Bóg, w którego wierzycie. Razem siądźcie, zawierzcie i zdecydujcie. Minęło kilka miesięcy. Spotykam ich <clears throat> gdzieś w mieście. Prowadzą, prowadzą, pchają wózek i z radością mówią, ojcze, to jest nasza córeczka, zdrowa. I matka w pewnym momencie dodaje, i ja jestem zdrowa. Tak więc, <clears throat> tak więc poczęcie. W jaki sposób y, przyjmuje, przyjmują rodzice tę wiadomość, że jest dziecko. To jest bardzo ważne. To jest ważne, abyś ty umiał poznać, rozmawiać z twoimi rodzicami, jeżeli żyją. W jaki sposób oni zareagowali na to, że, że począłeś się z radością, z miłością, z lękiem, z niepokojem. Jaki, w jaki sposób na to zareagowali. To jest bardzo ważne dla ciebie, abyś umiał zrozumieć ten moment tego powitania w, tej, w, tej, w tym życiu. I następne takie dwie bardzo ważne rzeczy w tym etapie od poczęcia do narodzenia. To te, ten wpływ tego, co odziedziczyłeś po rodzicach i środowiska, ta współpraca tych dwóch elementów na twoje wychowanie, na twoje wzrastanie, rozwijanie całego systemu nerwowego, systemu pokarmowego, rozumu i tak dalej. Otóż odziedziczyłeś po rodzicach pewne fizyczne e, Elementy. Seks otrzymujesz po rodzicach. I jest jasne, jesteś chłopcem albo jesteś dziewczynką. Otrzymałeś pewne, odziedziczyłeś pewne fizyczne cechy, powiedzmy jak kolor oczu, budowę ciała, wygląd twarzy i tak dalej. Odziedziczyłeś bardziej lub mniej po ojcu albo po matce. Odziedziczyłeś również pewne cechy charakteru osobowe. Jesteś bardziej pozytywny, radosny, taki poszukujący, kreatywny, albo bardziej jesteś zamknięty w sobie, trochę wycofany ze, ze środowiska, taki bardziej negatywny. To są pewne cechy, o których później będziemy mówić, że je możemy, je możesz zmodyfikować, nie możesz ich wyrzucić, nie da rady. Nie możesz stać się z negatywnego, powiedzmy, patrzenia na życie, aby stać się bardzo pozytywnym. Możesz to zmodyfikować. I otrzymałeś, otrzymałeś również pewne cechy genetyczne. Niektórzy choroby. I to też trzeba i zaakceptować. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. To nie odziedziczyłeś. Nie odziedziczyłeś tego, ale otrzymałeś z miłości Boga. To, o czym mówiła owa kobieta w Afryce. Ojcze, módl się za nas, rodziców, abyśmy umieli współpracować i pozwolić, aby ten obraz i Boże podobieństwo zapisane w, w naszym dziecku umiało wzrastać. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, abyś teraz umiał zrozumieć, przypatrzyć się. Albo rozmawiać z swoimi rodzicami. Czy oni wierzyli w tamtym momencie w Boga? Czy w nich była ta, ta wiara, ta, ta wiedza, to poznanie, że w tobie, jako tym nowo poczętym dziecku, jest również zapisany ten D N A Boga, ta pełność życia. I w jaki sposób współpracowali z tym, kiedy byłeś jeszcze w łonie matki. Albo nie współpracowali, albo nie wierzyli. To jest bardzo ważny element, abyś umiał to zrozumieć. Ja pamiętam takie wydarzenie, to jeszcze było w Polsce. Do kaplicy Wiecznej Adoracji często przychodziła młoda kobieta, widzę w ciąży, matka. I w pewnym momencie zadaję pytanie, dlaczego tak przychodzisz do, do kaplicy Adoracji Najświętszego Sakramentu? Prosta odpowiedź, bardzo piękna. Mówi, ojcze, ja wierzę, że moje dziecko otrzymało nie tylko dary fizyczne, charakteru, ale otrzymał ten dar obraz i Boże podobieństwo. Ja bardzo pragnę, aby to dziecko już miało ten kontakt z tym, który jest jego stwórcą. <laughs> To są, to są dla kogoś, to powie ktoś jakieś dziwne, bajeczne historie. Nie. To jest realia naszego życia i bardzo ważne, abyś umiał to zrozumieć. Czy twoi rodzice w tym momencie, kiedy byłeś, poczęłeś się i rozwijałeś się w łonie matki, czy oni przyjęli również ten dar, świadomie i dobrowolnie, dar obrazu Bożego podobieństwa w tobie? I teraz środowisko. Ten moment, w jaki sposób twoi rodzice, matka, sposób, I mean, sposób wyżywienia, zdrowe wyżywienie, czy nadużywanie, powiedzmy, alkoholu, nikotyny, czy narkotyków, które niszczyło prawidłowy wzrost, prawidłowe rozwijanie się, formowanie tego wszystkiego, kim jesteś. To jest też bardzo ważne, abyś umiał to zrozumieć i gdzieś w jakiś sposób to zobaczyć, przyjrzeć się temu. Yy, samopoczucie matki, rodzina. Jeżeli jest ta relacja miłości ojca i matki i relacja miłości w całej rodzinie, oni przeżywają spokój, radość. I ten spokój i radość, one na ciebie, na ciebie oddziałuje jako to poczęte dziecko w łonie matki. Bo z drugiej strony, jeżeli matka przeżywa ciągły stres, kłótnie, bijatyki w domu, to jest bardzo negatywne. Zubożenie środowiska, twego formowania się i wzrastania. I też <coughs> przyjrzenie się, w jaki sposób, w jakie, jaka była ekonomia kraju, stany polityczne, wojny czy pokój, dobre ekonomiczne warunki kraju, czy tak dalej. To wszystko miało w jakiś sposób pośrednio lub bezpośrednio wpływ na twój rozwój. Tak jest, poznawanie, kochanie siebie, rozumienie siebie, to jest właśnie ten proces poznawania. I w tym momencie, jak widzisz, poznawanie nie samego siebie w teraz, ale bardziej twoich rodziców, matki, ojca, całego tego środowiska, całego tego wszystkiego, co odziedziczyłeś po rodzicach. I ten dar, ten obraz i po, Boże podobieństwo. W jaki sposób to zostało tobie przedstawione poprzez ten stworzenie warunków twego formułowania się i wzrastania. Jako ćwiczenie duchowe zapraszam, abyś Zapytał się, rozmawia z twoimi rodzicami, jeżeli żyją. Jeżeli nie, po prostu wspominaj. Wspominaj, składaj pewne fakty. W jaki sposób mogli zareagowali na twoje poczęcie i stworzyli te dobre, wystarczające, a może złe warunki twojego wzrastania i dojrzewania. Zapraszam na naszą kolejną, na nasze kolejne e, rozważanie z tego cyklu Kochać i rozumieć siebie. Będziemy mówili o kolejnym etapie tego dojrzewania, wzrastania od narodzenia i te pierwsze trzy lata dojrzewania dziecka. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.